Dobra, jest dzień. Tam nie wracam. Chyba po prostu zniszczę albo anuluję po prostu budowę. Może mi się uda chociaż część odzyskać składników. Może dzisiaj pójdźmy w drugą stronę. Po prostu. Te góry, mimo że fajne, tak jakoś... Dużo kanibali ostatnio. O, mogę odzyskać parę materiałów. Jak miło. Bardzo mało, ale zawsze coś. Albo dobre, wywalone. Idziemy do tej góry. Co złego może się wydarzyć? Potrzebuję raczej jakieś źródełka wody znaleźć, bo z tego morza czy oceanu, nie wiem czym to jest dokładnie, nie możemy brać najwyraźniej. Czy ja mogę zgasić w ogóle tą latarkę? Znaczy latarkę, no. Zapalniczkę. Po co mi ta zapalniczka? Dobra, trzymaj ją zapaloną jak chcesz. Jak się nigdy nie kończy. O, o! To jest bardziej takie jeziorko. Jeziorkowate, przynajmniej. Jeżeli znajdę jakieś miejsce, z którego mogę pić, to na pewno też mogę nalać sobie wodę. Dobra, mamy pilsy chociaż. A! Nie może być za stromo. Moc skakania, moc spacji, halo. Dobra, nic z tego. Moc spacji jest za słaba. Czy to jest krokodyl? On też ma <laughs> problemy ze wchodzeniem pod górę. Jak widzę. Problem w tym, że to jest ta droga, którą chcę iść. Wiesz co, krokodyl, zostawię cię samego sobie, ja sobie pójdę naokoło. Nie martw się o mnie. Może nie ma tu wejścia. E, spacji! E, tak blisko! O! O, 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 nie! To jest frustrujące, muszę przyznać. Nie! Nie! Zostawcie mnie! Idę tam na drugą stronę, wywalone w was. Ma więcej ich. Pędzi na mnie od razu. Prawda?
Co? Okej. Kolejny dodany do listy. O mój Boże, czym to jest? To jest jeszcze mniejsza dziura. Co jest? <laughs> Nie! Nie w tą stronę miałeś na dół zamachnąć się. Dziękuję! Mamy armor! Może! Nie chcę się na to patrzeć. Trofeum nie chcę. Co zrobi... Mam armor! Bardzo dobrze. Potrzebuję ubić znacznie więcej jaszczurek. Tylko to jedna mała kreseczka na dole. Tam po drugiej stronie jest coś ciekawego. Proszę nic mnie nie zeżre. Jest! Jesteśmy cali. Nie wiem, czym to jest. Jakiś kwiat. Trzy. Nie mam pytań, ja, ja nawet nie chcę na to zwracać uwagę. Basia, Basia. O, dobre jagody. Teraz zostawmy je, nie potrzebujemy. Jaszczur! Poczekam, aż się zmęczy. <laughs> Nie wiem, czy tak to działa. Yeah! Biegający armor, chodź tu.
Boże, jakie wysokie drzewo! O ile to jest w ogóle drzewo? Nie jakaś struktura. Jakie fajne powykręcane! Co jest? O nie, to są więcej po prostu takich drzew. A, za dużo jaszczurów już mam w ekwipunku, rozumiem. Czasami mam wrażenie, że ktoś za mną chodzi i nie podoba mi się to wrażenie. A to są tylko moje kroki własne. <gasps> Czy ja mogę z tego? Okej. Tak, mogę! Dobra, tu się wsiadamy. Przynajmniej chwilowo. Dobra. To pierwsze to. No nie! Wywalać mi stąd! Moje miejsce! Oj, jak mi się gra ścięła, nie podobało mi się to bardzo. Kysz! Moje! Moje bagno, idź s- Okej. Ja chciałam cię poprosić ładnie. Już mogę sobie ściąć drzewo do końca? Okej. Dobra, jeszcze jedno.
No! Zapiszmy od razu, bo ja nie wytrzymam. Jak mi jeszcze raz w kurczę w dwudziestkę napadną, to ja nie wiem, czy ja dam radę. To jest nieco mniej pola do manewrowania. Oj nie, ptaku. Nie nabiorę się na ciebie. Ale... Leż sobie tu. Zrobię sobie najprostsze ognisko, może chwilowo. W zapasie spróbujemy pozbierać szybko jakichś materiałów na kolejne. Jaszczura tu gdzieś widziałam. Mój armor, halo. Dobra, nie wiem, gdzie on jest. Moje jedzenie! Uciekaj stąd! Póki co nie są aż tacy straszni, jak już biłam się z nimi przez noc, to wiem mniej więcej, czego się spodziewać. No. Już? Dobra, zginął. O, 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 zjedz sobie. Trochę to nie dało aż tyle, jak myślałam, że da.
Nie.
Ktoś mnie zaobserwował gdzieś. Chyba. <laughs> Nie wyłączyłam alertów, muszę przyznać. No, i teraz. Co to miało być za odgłos? Nie słyszałam go nigdy. Cześć, ptaszek. Jaki ładny jesteś! Ale proszę mi nie niszczyć tutaj. Dziękuję. O, o, o. Dziękuję. Zapiszmy jeszcze raz, tak dla pewności.
Ptaszku, chcesz usłyszeć historię? O tym, jak próbowałam rozwalić. O tym, jak, o tym, jak rozwaliłam tutaj mój domek. Gdy próbowałam cię upolować. <laughs> Jak ty suniesz, co jest? Naprawdę tu nie ma żadnych ziaren. Oczywiście ta historia jest kłamstwem, bo nie będę cię polować tutaj. Ale na nim już mogę. Co was ciągnie do tych ciał? To przynęta na ptaki, no. Coś usłyszałam. Nie podobało mi się to. Jak się czujesz, ptaszku? Co? Co to jest za odgłos? Przepraszam bardzo. To nie może trwać krócej. Chcę już spać iść. Nie mam co robić. Idę zwiedzać, bo jest ciemno. Mm. Aż mam czekoladę. Proszę nie jęczeć. Tam w oddali gdzieś. Być może wcześniej też były takie odgłosy, ale ich nie słyszałam, bo była gra za cicho. <laughs> Czy się ścinam? Mam nadzieję, że to nie trwało zbyt długo. Halo? Awatar? Czy ty... To jest nie tak. Och, jest. A, już nawet nie mam miejsca na <laughs> mięso. Nie to chciałam. R. Mięso? No. Niech będzie. Wszystkie postawimy. Najwyżej zjemy tylko jedno. <laughs> Że to ptak nie będzie. Przestało śmieszyć, jak taki jeździ. Proszę, jaka rybka. Mogę ją zgarnąć? Mogę ją złapać? Zobacz, jak jest blisko, no halo. O, teraz dwa ptaszki. Bardzo ładnie.
Zróbmy sobie to coś. Nie wiem dokładnie, co to dokładnie mi zrobi, ale mam nadzieję, że coś dobrego. <gasps> Jest, panie, w końcu! Aleluja! Zapiszmy. I to będzie na tyle. Dzisiaj odnieśliśmy zwycięstwo. Niech się boją bogini! <laughs>